Jest w domu lichtarz nieduży, z wysoką świecą szkarłatną ona do koncertów służy, do dźwięku dodaje światło.
Na festiwal napłynęło w sumie sześćdziesiąt zgłoszeń. Uczestników oceniało jury w składzie Zofia Szymanek, Anna Kędzia i Jakub Jurdziński. Uczestnicy występowali w pięciu kategoriach wiekowych.
To do jutra umawiamy się, bo jutro zmądrzejesz ty i on i ja. Może zresztą plecy o plecy, nierozłączni jak światem świat. Ja on, on ja, nie podzielisz na dwa, no bo ja.
Jury festiwalu podkreśliło wysoki poziom prezentacji i pomysłowość uczestników i opiekunów. W ocenie jurorów konkursu festiwal został sprawnie przeprowadzony, a duża ich ilość świadczy o trafnym pomyśle i życzy organizatorom kolejnych udanych inicjatyw programowych. Dłuższa relacja z festiwalu w Shortpressie. Polecamy.
Biegłam z tobą jak po ogień, do góry, do słońca, za doliny, za szerokie, po miłość bez końca. Czerpaliśmy z siebie sami cuda, cuda, cuda. I oczami, i ustami, jak ze źródła.